Siemano moje skibidi sigmy. Dzisiaj idziemy na kolejny urbex. Jest godzina 14:31. Zaraz wchodzimy. Zobaczcie. Jesteśmy tu sami, a z nami jest CZO. <laughs> Dobra, wchodzimy. Będziemy eksplorować. Tam też chyba piwnica jest. Tutaj byłem raz z kolegami i wchodziliśmy na dach. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, jakie dziury. Trzeba uważać, żeby tu nie wpaść. O, CZO! Dobra, wchodzimy. Coś tu się zmieniło. Jakoś wysprzątane. Jest nasze CZO. Tu chyba toaleta jakaś była. Tutaj był na pewno jakiś salon. Dawno temu. Pewnie telewizor gdzieś tu stał, kanapa. Stawiam, że tu była kanapa. To jakiś telewizor. Ojej. Co to za pręt? Halo? <laughs> Dobra, idziemy dalej. Ale to już dawno ktoś nie mieszkał. Widzę. O, na pewno łazienka tu była. Jest tutaj miejsce jakby na chwilę jakoś. Dobra, jest tu na pewno jakaś kafelki, więc no kibelek, no ewidentnie, no zobaczcie, no. <laughs> Jakiś taki trochę okrojony. <laughs> Dobra, idziemy dalej zobaczyć. Tutaj jakieś też pomieszczenie z jakimś zaułkiem na wazon. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Wow, wow, wow! Co tu było? Dobra. O, o! Kto to jest? <laughs> No, powiem wam, że było grubo. I dziura, żeby podglądać sąsiada. <laughs> Dobra, o, taki znak. Też taka moja twórczość. Dobra, idziemy. Idziemy teraz do piwnicy. Bo powiem tak wam szczerze, że nigdy nie byłem tu w piwnicy. Kolega tam. Ej. Dosłownie było słychać, jakby ktoś tam był. Dobra. Jest czysto, więc idziemy zobaczyć. Jest dość stromo, ale git.
Yo! Yo! Co to jest? Ja pierdolę. O kurde, czemu przeklinam na filmiku? Ej, to wygląda strasznie. Może ktoś tu się powiesił albo coś. Tutaj widzę jakiś komin. Ej, może latarkę wezmę. Zobaczymy, co tam jest. Ej, trochę się... Ej, nie. To jest straszne. Ej, nie, nie wziąłem latarki z domu. Ale git. Uuu. Ej. Co tu jest? Jakieś stare ławki. Ej, może tu kogoś przytrzymywali albo coś. Ej, jakie pajęczyny. Ale nie, no to jest straszne. Pierwszy raz na urbexie widzę, żeby coś takiego było. Nawet nie będę tego dotykał. Dobra, idziemy dalej. Muszę uważać na O, kolejna piwnica. Muszę uważać na dziury. Raz byłem na takim urbexie, że dosłownie były, że byłem na podłodze, która miała chyba 1 centymetr i wystarczyło, że to się jakby by złamało i tam przepaść była 5 metrów czy ponad. Zobaczcie to. Dziwne to jest wszystko. Co to są w ogóle za pomieszczenia jakieś? Ale takie, że zobaczcie, jesteśmy w piwnicy, a to jest jeszcze kolejna piwnica. I to jest dziwne. Może taki kanał był, jak, ale nie, nie widzę, żeby tutaj samochody naprawiali. Nie wiem, dziwne to jest. Zagadkowe. No ale to jest sorry, ale to jest creepy. Ale tu krematorium było. Czy tu zabijali, tam palili? <laughs> Kurde, to jest straszne. Tutaj też widzę jakieś pomieszczenia z jakimiś drzwiami starymi. Nie, powiem wam, że to jest ciekawy urbex. To jest taki, niby taki prosty, bo taki zwykły opuszczony dom, ale przynajmniej takie znalezisko jak taka lina, gdzie nie wiem, no to jest straszne, to jest taki creepy trochę, nie? No na pewno ktoś tu mieszkał ewidentnie, bo tutaj widzę nawet rury takie całkiem nie są jeszcze aż takie stare, czyli to ciekawe, kiedy opuścili ten budynek, kiedy był opuszczony. Chociaż nie, no wygląda na stare. No. Dobra. A, jeszcze wam ten dach pokażę. Poczekajcie, dobra, jestem. Musiałem się ukryć, bo w ogóle jechał jakiś podejrzany samochód. Dobra. O, Sigma. <laughs> Idziemy na dach. To jest takie ciężkie wejście tutaj jest na dach, ale trzeba przez takie pola przejść. O, górki.
Dobra, czysto. Ale kurki się boją. Zobaczcie, jak spierdalają. Idą się poskarżyć. Dobra, wchodzimy po takim. Wiecie, te kurki chyba <laughs> poszły na mnie donieść. <laughs> Zobaczcie, jaki dach. Wow. Nie jesteśmy tu sami, bo z nami jest CZO. To jest kogoś na pewno działka, bo tutaj widzę jakieś takie rolnicze rzeczy. Jakiegoś pole. Ale powiem wam, że widok jest ciekawy. Nawet widać bloki stąd. O, ktoś biegnie, więc muszę się tutaj schować, żeby nie było skapy. O, zobaczcie kurki. Nie no, fajnie jest. Tutaj na dachu jest taka zajebista miejscowa, gdzie można se posiedzieć. O, przebrać się nawet, bez koszulka <laughs> jakaś. No, ale nie, fajnie. Tutaj taka zajebista jest miejscowa. Więc tu ten urbex na pewno polecam, żeby sobie posiedzieć i w ogóle. Dobra, lecimy. Zawsze jest takie 15 minut, no nie? Że przynajmniej jak ja zawsze mam jakieś doświadczenie w urbexach, to zawsze jest takie 15 minut, że nie ma przypału. Ale jak ktoś by nawet zadzwonił, nie wiem, wiecie, po psy <laughs> czy coś, to jest 15 minut i trzeba spierdzialać. A nieraz tak było, że gdzieś byłem i nagle patrzę, tam radiowóz jakiś jedzie, czy coś tam. Ale wiecie, na legalu, bo to są urbexy, gdzie nie ma żadnej nawet takiej informacji, że teren prywatny, bo wiecie, jak jest na przykład, to trzeba, jak jest taka, nie wiem, jakiś taki, nie wiem, znak, no nie, teren prywatny czy coś, to faktycznie, wiecie, może być przypał i to duży, no nie? Ale jak to jest tylko taki urbex, zobaczcie, całkowicie, nie wiem, wolno stojący, nie ma żadnych jakichś tych informacji, to sobie można normalnie wejść. Znaczy wiecie, jak ktoś jest, nie wiem, dzieckiem, no to może być przypał, jak cię złapią na przykład, no bo wtedy będą, nie wiem, wzywać czy rodziców, mogą zadzwonić, czy coś, ale jak jesteś na przykład, nie wiem, pełnoletni, to to wyjebane. Ale fajne, urbex na pewno ciekawy. Dobra, lecę. To trzymajcie się, Sigmy, i do następnego!